Witamy serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na gospodarstwie u pana Jarka Burczyńskiego. Jarku, czy możesz pokrótce opowiedzieć o swoim gospodarstwie? Co uprawiacie, czym się zajmujecie, no i oczywiście gdzie w tym momencie jesteśmy, tak? Całą lokalizację.
Witam serdecznie. Znajdujemy się w okolicach Kowalewa Pomorskiego. Zajmujemy się uprawą tradycyjną, buraki cukrowe, kukurydza, pszenica, rzepak, a także warzywa typu cebula, buraczek ćwikłowy i seler korzeniowy. Poza tym hodujemy również bydło opasowe.
Jesteście firmą rodzinną, tak? Ogólnie.
Jesteśmy firmą rodzinną, uprawiamy 500-hektarowe gospodarstwo. Prowadzę to ze swoją kobietą, dwójką synów i córką i moją mamą, seniorką rodu.
Teraz wspólnie z Jarkiem opowiemy pokrótce o maszynie Swifter SO 6000 Profi, której Jarek jest właścicielem. Jarku, kilka pytań. Z jakim ciągnikiem chodzi maszyna? Z jaką prędkością pracuje i mniej więcej pod jakie uprawy jest używana?
Maszyna chodzi u nas w gospodarstwie z ciągnikiem minimalnie 200-konnym, w zależności od tego, jaki traktor jest akurat wolny. Uprawiamy tą maszyną pod zboża, pod warzywa, przeważnie pod drobnonasienne. Taki był nasz zamysł, żeby po prostu zakupić tą maszynę, taką maszynę, która zrobi za jednym przejazdem, uprawi nam glebę, przede wszystkim pod cebulę, pod buraki cukrowe, buraczki ćwikłowe. No i trafiliśmy na taką maszynę i była na testach, spodobała się. Super wschody, przede wszystkim cebuli, która jest oczkiem w głowie moim w gospodarstwie. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby było równo uprawione, na równą głębokość, żeby wschody były równe, ponieważ później wiadomo, przy nierównych wschodach są problemy z zachwaszczeniem. Nie wiemy, kiedy podjąć decyzję, żeby wjeżdżać z herbicydami. Uprawiamy także pod zboża zimowe, jare, kukurydzę. Mówię, po prostu głębiej ustawiamy i jedziemy trochę wolniej, no ale przeważnie uprawa pod cebulę to jest od 8 do 10 km na godzinę, pod kukurydzę i zboża od 10 wzwyż.
Wtedy aż tak bardzo się tutaj no, nie przejmujemy tym rozpyleniem gleby.
Teraz pokrótce z Jarkiem opowiemy o kilku szczegółach tej maszyny. Pierwszy element tak naprawdę uprawowy, w Twoim przypadku spulchniacze śladów, tak?
Tak.
Pokrótce, czemu się zdecydowaliście na spulchniacze?
Spulchniacze śladów jest, jeśli chodzi o równomierną głębokość uprawy, jest to podstawa i ja nie wyobrażam sobie uprawy agregatem bez spulchniaczy śladów. To jest
Szczególnie przy drobnonasiennych.
szczególnie przy drobnonasiennych, gdzie to jest podstawa po prostu wschodów, równych wschodów przede wszystkim.
Ok, idąc dalej, włóka hydrauliczna, tak zwany nasz crash bar, sterowana z kabiny ciągnika, włóka łopatkowa, tak, która wiadomo wstępnie nam wyrównuje tą ziemię, zrywa, tak, część podłoża. Króciutko
No jest bardzo wygodna, przede wszystkim, że jest hydrauliczna. Wiadomo, jak to każdy z nas posiada gleby o mozaiki. Na glebie ciężejszej trzeba tą włókę bardziej docisnąć, na lżejszej trzeba podnieść. Jest to fajna sprawa, przede wszystkim wygodna.
przejdźmy do kolejnego elementu. Przedni wał strunowy, który wykonuje następną pracę. Króciutko, Jarku, co zaobserwowaliście z tym wałem, jak to wygląda?
No, bardzo dobrze się zachowuje i na glebach ciężkich, i na lżejszych. Robi taką pierwszą, jedną z najważniejszych w sumie prac, jak w tym agregacie, czyli tą luźną glebę wstępnie zagęszcza. No, przede wszystkim się nie zapycha, jest solidny i trzyma całą głębokość agregatu na zadanej wysokości.
I trzyma całą głębokość też, nie? Przejdźmy do elementów roboczych. Zdecydowaliście się tutaj na 4 rzędy zębów gamma, czyli ząb prosty. Dlaczego?
Ze względu właśnie na takie gleby ciężkie. Mieliśmy agregat na gęsiostopach i wyciągał nam po prostu kluski, mokre kluski, które no po prostu już nie dało się ich rozbić i dlatego zdecydowaliśmy się na zmianę agregatu na proste zęby i no, to był strzał w dziesiątkę.
Jeśli mówimy o sekcjach uprawowych, wspomnijmy króciutko o amortyzacji, tak? W wersji właśnie Swiftera Profi mamy już tą podwójną amortyzację. Mamy amortyzację na sprężynie oraz na siłownikach. Co nam całej sekcji, dokładnie.
Całej sekcji.
Co nam jakby pozwala lepiej kopiować ten teren, tak? Czy rzeczywiście zauważyliście tą różnicę?
Tak, tak, jest taki bardziej Po prostu widać różnicę terenu, jeżeli jest z jednej strony jest wyżej, z drugiej jest niżej, widać, że nie ma jakiegoś takiego rycia z tej strony, gdzie jest wyżej. No, jest to fajne rozwiązanie, które się sprawdza. No, mamy pierwszy raz do czynienia z takim rozwiązaniem i naprawdę ma to sens, nie? W tym agregacie i widać po prostu efekty.
Kolejny element, czyli tak naprawdę serce naszej maszyny, podwójny wał crosskill, duża średnica 440 mm, zakończony jeszcze wałkiem finish, czyli wałek strunowy 270 mm, specjalnie są małej średnicy, żeby się szybciej obracał. Jarku, króciutko, jak te wały Cię u Was spisują?
Te wały przede wszystkim się nie zapychają, zdają egzamin. W polu jest równomiernie gleba zagęszczona. Finish wałek dokańcza jakby całą po prostu tutaj strukturę, uprawę, dokańcza, jakieś bryły jeszcze rozbija.
Strukturę jakby. A właśnie powiedziałeś o bryłach. Jak sobie radzi właśnie ten podwójny crosskill z dużymi bryłami? Czy jesteście w stanie w jednym przejeździe uprawić?
Tak, jesteśmy w stanie w jednym przejeździe, tak jak tu widać na polu, że jest to naprawdę efektywne. Nie jest to marnowanie paliwa, puste przejazdy. Jest to maszyna dobrze skonstruowana, super praca.
Pamiętam, jak zamawialiście agregat, mówiłeś sporo o kamieniach, tak? Że są u Was kamienie na polu. Dlatego dla Was wybraliśmy specjalnie ten wał z zabezpieczeniem. Co któryś pierścień umiejscowiona jest ta sprężyna. Powiedz, czy zdaje to egzamin?
Moim zdaniem zdaje to egzamin, nie mieliśmy żadnej awarii, żadnego jakiegoś tutaj wciśniętego kamienia, jakiegoś pękniętego koła, crosskillu. Także no, ciężko to zauważyć z kabiny ciągnika, ale widać po efektach, że jest to jeszcze po tylu hektarach maszyna jest cała i nieuszkodzona.
Oczywiście, ale widać po efektach, że... Pamiętam, jak rozmawialiśmy o agregacie, wtedy był dylemat, czy bierzemy maszynę zawieszaną, czy właśnie tak jak tutaj zdecydowaliśmy się jak na pół zawieszaną. Taka padła decyzja. Powiedz mi dlaczego.
Dlatego, że jest to duża maszyna, dosyć ciężka, no, zawieszana, no, potrzebuje, wiadomo, ciągnika ciężkiego, z dobrze obciążonym przodem. Chodzi też tutaj, chodziło też nam po prostu o przejazdy z pola na pole. Czasem to są kawałki oddalone od siebie po kilkanaście kilometrów nawet. Trzeba przejeżdżać przez miasta, przez wioski, centrum. No jest to bezpieczniejsze naszym zdaniem i wygodniejsze. Przede wszystkim.
Tereny macie pagórkowate.
Pamiętam, że mówiłeś koniecznie jak największe opony, tak, żeby ta maszyna była stabilna i rzeczywiście nie ma z tym problemów, tak, te przejazdy
Tak. Jest to na pewno <clears throat> bezpieczniejsza, szeroka opona jest bezpieczniejsza, a także też chodzi o wiosnę, gdzie czasem no, gdzieś tam przy jakimś dołku trzeba się podnieść i wyjechać.
podmokłe.
Tak się nie wrzyna i po prostu no, im szersza, tym lepsza, moim zdaniem. I tak też wybrałem.